Zapraszam Państwa teraz na blog Józefa Wieczorka. Czyta autor. Gorąco polecam.
Dlaczego cenzura na uniwersytecie tak późno bulwersuje? Autocenzura jak była, tak jest do dnia dzisiejszego racją bytu akademickiego. Okresowe zawieszenie wykładów profesora Nalaskowskiego na Uniwersytecie Mikołaja Kopernika w Toruniu ze względu na jego felieton o marszach równości zbulwersowało opinię publiczną, gdyż zostało odebrane jako przejaw cenzury na uniwersytecie. Co prawda wskutek nacisków społecznych rektor Andrzej Tretyn po tygodniu cofnął swą decyzję, ale poziom wzburzenia jego pierwszym wyrokiem chyba się nie obniżył. Dobrze, że to, co się dzieje na uniwersytetach, dotarło wreszcie do mediów i szerokiej opinii publicznej. Ale szkoda, że tak późno i jedynie w ograniczonym zakresie. Przecież lewicowa dyktatura na uczelniach trwa od dawna, a zawieszanie wykładów niewygodnych akademików, i to dożywotnio, cenzurowanie absolutne, to znaczy bez możliwości wypowiedzi czy badań, szczególnie akademickiej historii, w której nieraz brak jest komunizmu, PZPR czy stanu wojennego, miały i mają miejsce niejednokrotnie. Jakoś nie bulwersowało to mediów, a co za tym idzie opinii publicznej, do której takie ekscesy nie docierały lub nader rzadko. Patologiczne problemy uniwersytetów, środowiska akademickiego, w końcu stanowiącego i formującego polskie elity, jakoś nie cieszą się zbytnią uwagą mediów i opinii publicznej. Funkcjonuje co prawda miesięcznik Forum Akademickie, ale jest to periodyk resortowy, zależny od decydentów akademickich, a przy tym niezbyt popularny. Od strony prawnej szczegółowe sprawy akademickie podejmuje regularnie dziennik Gazeta Prawna, ale do przeciętnego obywatela, nawet wykształconego na polskich uczelniach, niewiele co z tego dociera. Aby poznać niezależną opinię o tym, co w akademickiej trawie piszczy, trzeba penetrować internet. No i czytać niecodzienną gazetę, jaką jest Kurier Wnet, który jako periodyk z górnej półki dociera jedynie do znikomej części polskiego społeczeństwa, tej niezależnie myślącej i krytycznej, żyjącego z podniesioną głową, a nie z podręczną strusiówką do chowania głowy w piasek.
Na polskich uczelniach cenzura jest nader powszechna od dawna, a nie dopiero od sprawy toruńskiej. Ma postać poprawności akademickiej, braku wolności wypowiedzi, konformizmu w życiu akademickim i nie tylko. Ten stan rzeczy nader rzadko trafia do świadomości ogółu społeczeństwa, mimo, a może właśnie dlatego, że jest coraz bardziej formalnie wykształcone i udyplomowione. Cenzura mimo likwidacji Urzędu Cenzury. Jak wiadomo, w czasach PRL-u, przewodniej siły narodu i pryncypiów państwa socjalistycznego, budowanego na fundamentach totalitarnych, na straży poprawności słowa pisanego, a także mówionego, stał Główny Urząd Kontroli Prasy, Publikacji i Widowisk. Od 1981 do 1990 roku jako Główny Urząd Kontroli Publikacji i Widowisk, zwany w skrócie Urzędem Cenzury. Baczył on, aby informacje, opinie, książki, osoby nieprawomyślne, niepożądane w systemie nie docierały do opinii publicznej. Tak było też na uniwersytetach, które po okresie życia podziemnego pod okupacją niemiecką zostały pootwierane pod okupacją sowiecką i stanowiły zaplecze dla budowy najlepszego systemu. Ci, którzy system wspierali, osiągali szczyty akademickie i nie tylko. I obdarzeni prestiżem w czasach czerwonej zarazy przetrwali do medialnego końca systemu komunistycznego, po czym przeszli z sukcesem transformację w jego kontynuację w zmienionych nieco warunkach, prowadzących, jak się okazuje po latach, do szerzenia się zarazy tęczowej. Kto w czasach PRL-u mniej lub bardziej jawnie występował przeciwko zarazie czerwonej, znikał z systemu, a przynajmniej był marginalizowany. A po latach tego, kto jawnie występuje przeciwko zarazie tęczowej, czeka podobny los. Na straży takich wartości na uniwersytetach stoją rektorzy uczelni, którzy po reformie Gowina uzyskali władzę niemal absolutną, a działają w okresie powrotu dzieci czerwonej zarazy na scenę polityczną. Jeszcze przed sprawą toruńską rektor Uniwersytetu Poznańskiego Andrzej Lesicki wystąpił przeciwko mowie nienawiści ze strony hierarchów kościelnych. Było to po znamiennej wypowiedzi o zarazie tęczowej arcybiskupa Marka Jędraszewskiego 1 sierpnia w krakowskiej Bazylice Mariackiej.
A rektorzy KRASP, Konferencja Rektorów Akademickich Szkół Polskich, w swoim oświadczeniu poparli swojego kolegę. Należy do nich także rektor Uniwersytetu Mikołaja Kopernika, jako przewodniczący KRASP-u. Nie wiadomo więc, czemu jego działania wobec profesora Nalaskowskiego tak bardzo zbulwersowały opinię publiczną. Rektor UMK zrobił to, co było zgodne z jego i jego kolegów opiniami, dyrektywami. Skoro nie zbulwersowały one mediów ani opinii publicznej, rektor UMK nie widział przeszkód, aby podjąć decyzję wobec nieprawomyślnego podwładnego, stojącego po drugiej stronie frontu ideologicznego. Tak bywało w czasach czerwonej zarazy, tak bywa w czasach szerzenia się zarazy tęczowej. Rektor UMK, co prawda, wycofał pospiesznie swoją decyzję, ale rektorzy KRASP nie zmienili swojego negatywnego stanowiska wobec niemiłujących ideologii LGBT i ośmielających się mieć inne zdanie od ich pracodawcy. Nawet to stanowisko zaostrzyli, grożąc im sankcjami dyscyplinarnymi. Rektorzy wyraźnie się określili jako zwolennicy systemu totalitarnego, z którego zresztą nie wyszli, mimo że totalitarny system komunistyczny takie represje stosujący medialnie się skończył. Może mają na uwadze to, że sprawy dyscyplinarne z okresu stanu wojennego na uniwersytetach są zaaresztowane do dnia dzisiejszego i nikt nie może ani nie chce rektorów zmusić do ich ujawnienia. Po prostu na uczelniach prawo stanu wojennego nadal stoi ponad konstytucją trzeciej RP. Porównaj na przykład mój tekst Tajne teczki UJ, czyli o wyższości prawa stanu wojennego nad konstytucją trzeciej RP. Urzędu cenzury co prawda już nie ma, ale rektorzy starają się z sukcesem ten urząd zastąpić. Nie wiadomo, czy za działania cenzorskie są dodatkowo gratyfikowani. W końcu w urzędzie cenzury gratyfikacje nie były małe, a za pracę, i to tak ważną dla utrzymania systemu, wynagrodzenie się należy, nieprawdaż? Autocenzura racją akademickiego bytu. Jeszcze w czasach funkcjonowania Urzędu Cenzury funkcjonariusze tej instytucji nie zawsze mieli wiele pracy, a to ze względu na rozpowszechnioną autocenzurę inteligentnych autorów, którzy po prostu nie pisali tego, co i tak przewidywali, że przez Urząd Cenzury nie przejdzie. A po co się narażać? Tomasz Strzyżewski, Czarna Księga Cenzury PRL-u.
Nie inaczej rzecz się miała na uczelniach i to nie tylko na wydziałach ideologicznych, historycznych i nie tylko w stosunku do pryncypiów panującego ustroju, a nader często w stosunku do wysoko postawionych osób, zwykle reprezentujących przewodnią siłę narodu. Krytyka merytoryczna, nawet w naukach niehumanistycznych, stopniowo była redukowana, a konformiści i oportuniści znakomicie dostosowywali się do panujących reguł, dzięki czemu mogli prosperować w tamtym systemie. Po transformacji nic zasadniczego się w tej materii nie zmieniło i nadzwyczajna kasta akademicka nadal nie podlega merytorycznej krytyce, a kandydaci do kasty bacznie autocenzurują swoje opinie, aby do niej się dostać. Nieprzestrzegający tych reguł są z systemu wykluczani. Mogą sobie wykładać do swoich ścian, a nie do studentów na uniwersytecie, bo przecież podobnie jak w czasach czerwonej zarazy mogliby na młodzież akademicką wpływać negatywnie, podburzając do myślenia i nonkonformizmu. Autocenzura tak jak była, tak jest do dnia dzisiejszego racją bytu akademickiego. Dobrze by było, aby badacze mechanizmów rządzących formowaniem kadr akademickich, o ile tacy się znajdą i ich projekty badań zostaną ocenzurowane, zajęli się poznaniem losów tych, którzy takim regułom się nie podporządkowali, wypowiadali się otwarcie, merytorycznie o tym, co wypisywali nieraz w publikacjach profesorowie. Tych, którzy pisali artykuły polemiczne, dyskusyjne, ujawniali niedorzeczności profesorskie. W wolnym, demokratycznym kraju, na uniwersytetach, które są po to, aby toczyły się na nich dyskusje, jak oznajmiają niektórzy z rektorów, takie prace winny być prowadzone i ujawniane, aby wyeliminować patologię lub wręcz uniwersytety, które zapomniały, po co istnieją. Nie jest jednak pewne, czy przy rygorystycznym stosowaniu takich zasad eliminacji ostałby się jakiś uniwersytet na ziemiach polskich. Dyscyplinowanie niewygodnych. Ostatnio rektor Warszawskiego Uniwersytetu Medycznego, profesor Mirosław Wielgoś, oznajmił, że przyszła pora, by krytycznie przyjrzeć się części środowiska akademickiego. I dodał, że nie możemy żyć od jednego ekscesu do drugiego. Była to reakcja na krytyczne wypowiedzi niektórych profesorów wobec ideologii LGBT.
Trudno tego nie rozumieć jako zapowiedzi dyscyplinowania, a nawet oczyszczania środowiska akademickiego z osób niewygodnych, które muszą czuć się zagrożone. Takie groźby i poczynania to jednak nic nowego, a jedynie nawiązanie do reguł panujących w polskim środowisku akademickim od dziesiątków już lat, jeszcze w czasach panowania totalitarnego systemu komunistycznego. Beneficjenci tego systemu, obecne elity akademickie, formują, formatują na swoją modłę kolejne pokolenia. W czasach czerwonej zarazy postulowano, by nie dopuszczać do wykładów podważających, nieraz niedorzeczne, tezy profesorskie, albo takie osoby znieważano, proponując na przykład, aby obciąć mu brodę, kiedy brakowało argumentów merytorycznych. Nic się nie zmieniło. Kiedy kilka dni temu chciałem profesorom merytorycznie wyjaśnić niezrozumiałą kwestię o dużej wadze poznawczej, zdumiony usłyszałem: odbieram panu głos. I problem sam się rozwiązał. Tak się cenzurowało i cenzuruje do dnia dzisiejszego niewygodnych dla panujących w nauce. Środowiska pozaakademickie, nie wyłączając prawicowych, nieraz stosują taki ostracyzm, nie bacząc na deklarowany przez siebie antykomunizm. Jakoś nie podejmuje się dyskusji na temat pochodzenia obecnych kadr akademickich. Pytałem o to przed laty, aby sprowokować dyskusję nad genezą obecnych kadr i uzyskać wytłumaczenie dzisiejszego kiepskiego, niepokojącego stanu uniwersytetu. Jakoś zapomniano sobie słowa Cypriana Kamila Norwida. Nie trzeba siebie, wciąż siebie mieć środkiem, by mimowolnie nie stać się wyrodkiem. Nie trzeba myśleć, że jest podobieństwo być demokratą bez Boga i wiary, czego jak świat ten nie bywało stary. I żal mi bardzo was, o postępowi, którzy zniweczyć przeszłość chcecie całą, by łatwiej było, lecz jako żółwiowi orzec. Tak wiele już ubiegłem z chwałą. Tylko że aby drogę mierzyć przyszłą, trzebać koniecznie pomnieć, skąd się wyszło. Przeszłość akademicką się cenzuruje, a tę poprzedzającą transformację najbardziej. Stąd o korzeniach obecnych kadr i mechanizmach ich formowania przeciętny obywatel wie niewiele, a decydenci akademiccy jakoś wolą odsuwać od siebie upiory przeszłości, cenzurując wszystko i wszystkich, którzy by zamierzali je poznać.
Mam w tej materii osobiste wspomnienia. Nie widzimy możliwości przeznaczenia na ten cel środków publicznych. To odpowiedź na projekt opracowania Czarnej Księgi Komunizmu w nauce i edukacji. Barometr demokracji wskazuje na totalitaryzm uniwersytetu. Znakomity historyk Henryk Głębocki, badacz archiwów byłej ZSRR, zasadnie określił, że dostęp do archiwów archiwalnych jest nie tylko barometrem swobody badań naukowych, ale i demokracji. Trudno się z tym nie zgodzić, ale trzeba tym barometrem objąć nie tylko realia rosyjskie, ale także polskie uniwersytety, w tym wzorcowy Uniwersytet Jagielloński, do którego archiwów dostęp jest co najmniej utrudniony, a dla niewygodnych jego archiwa akademickie całkiem są niedostępne. Szczególnie jeśli chodzi o archiwa z końca PRL-u, co dokumentuję na moich stronach internetowych, na przykład Niezależne Forum Akademickie, Sprawy Ludzi Nauki. Zresztą trzeba pamiętać, że niewygodne materiały do archiwów uczelnianych czasem wcale nie trafiały, co skutkuje po latach fałszowaniem historii. Przykład z Uniwersytetu Jagiellońskiego opisany na moim blogu w tekście Powracająca fala zakłamywania historii. W PRL-u po przeprowadzeniu ideologicznej selekcji księgozbiorów w bibliotekach wyodrębniano prohibity jako zbiory zastrzeżone, zawierające treści godzące w interes Polski socjalistycznej. W trzeciej RP na Uniwersytecie Jagiellońskim i chyba nie tylko na UJ mamy archiwa zastrzeżone, bo zawierające zapewne treści godzące w interes uczelni, a raczej interes kasty uczelnią zarządzającej, pokazujące prawdziwą historię w okresie komunizmu, który medialnie upadł, ale realnie daje się we znaki niewygodnym tak wówczas, jak i obecnie. Barometr zatem wskazuje na brak swobody badań naukowych i demokracji na uniwersytetach trzeciej RP, czego także ostatnie oświadczenia KRASP na odcinku LGBT są najlepszym wyrazem. Ten stan rzeczy winien bulwersować tak media, jak i społeczeństwo utrzymujące uniwersytety ze swoich podatków. Najwyższa pora, by krytycznie przyjrzeć się sytuacji na uczelniach i ich przeszłości, i to w całej okazałości. Trzeba, aby uniwersytety były uniwersytetami, a Polska była Polską, silną swoimi uniwersytetami.
Tekst opublikowany w Kurierze Wnet numer 65 w listopadzie 2019 roku.